Siemano, cześć, witajcie z pokładu sześćset dziewięćdziesiąt. Jak widzicie, z tyłu zaczepionego mam N Z-a. Godzinę mają, godzinę mamy siedemnastą, przewożę N Z-a e, z jednego gospodarstwa na drugie, żeby Case potem mógł się przyczepić, gdyż Case prowadzi uprawę. Zaraz go powinniście zobaczyć. Ja go też powinienem za chwilę zobaczyć. I za chwilę dowiem się, gdzie go, gdzie mu go odstawić. Dzisiaj wstałem dosyć późno, było dziewiątej, no ale położyłem się też późno, bo w pół do drugiej. Eee, padało nad ranem i padało rano. Myśleliśmy, że nie będziemy siać, okazuje się, że jednak siejemy. I wszystko wskazuje na to, że ja znów, że ja znów dzisiaj wskoczę jako operator Claasa późnym popołudniem, wieczorem nawet. O, tam w oddali jest Case. Więc zadzwonię zaraz i się zapytam, gdzie zostawić tenże właśnie agregat. No i dobra, tu go zrzucimy po konsultacji. I trzeba się będzie zawijać z powrotem sto dziewięćdziesiąt, zaprowadzić tam, gdzie jest aktualnie sione. Tak, tutaj już bo niżej nie dam rady, to musi być tak. Zaprowadzimy go tam, gdzie jest sione. Czekaj, chyba że jestem jeszcze w stanie go podnieść. Jeszcze tu poszedł do góry. To jest rozkładanie, to nas nie interesuje. A tym go jeszcze podniosę, czy nie? Tym już go opuszczam. O, jest. Dobra. Chcę go zostawić jak najwyżej ze względu na to, że w case'ie... No nic, to już nie ugra. Z racji, że w case'ie zaczep jest wyżej jak w sto dziewięćdziesiątce. Ale to będzie to. Okej. Chyba będzie to, delikatnie do przodu. To chyba będzie to.
Tak, da się wyciągnąć. Zaczep. Wcześniej Mzuriego smarowałem. Pomagałem smarować. Upierdzieliłem się cały, uwielbiam robotę. Smarowanie to najlepsze, co może być na świecie. Szlak by to trafił. O, jeszcze olejem butu pierdzielone też fajnie. O, to chyba jest to, co, to, co chcieliśmy osiągnąć. Elegancko przenoszę się, więc powrotem z pół godziny drogi będę miał, żeby tam dojechać. Zobaczycie tam, gdzie siejemy. I będziemy siać. Kurczę, kolejna nocka się szykuje. Może nie kompletna, ale nie mam gdzie rąk umyć. A w pizdu z tym wszystkim, powiem wam szczerze, już mi się to przykrzy. Trochę. No ale trzeba to skończyć po prostu. I tyle, bo wiecie, najgorsze jest to, że ja nie mam wam kiedy filmu zmontować. To jest najgorsze. Teraz powinien wjechać film z nawozów, z rozsiewania nawozów. To on jest przed, bo, bo przed jakichś dwóch tygodni. Ja bym chciał go bardzo wrzucić, no, zacząłem go rano montować, ale no widzicie, co się dzieje. A jest tych filmów zaległych trochę mamy. No ale to się nie ma czym przejmować i też nie przedłużam odcinka, bo będziemy się widzieli już po, z pozycji Claasa. I widzicie, szybkie przenosiny, zmiana perspektywy. Zameldowaliśmy się już w klasie. Tutaj Mike zaczął siać ten kawałek, nawet dużą część jego zasiał. Czy dużą część, połowę można powiedzieć zasiał, więc my będziemy walczyli z drugą połową. Pole ma blisko osiemnaście hektarów. Na liczniku mamy już osiem. Trochę to potrwa, do dwudziestej nie ma szans, żebyśmy się wyrobili. dwudziesta pierwsza, dwudziesta druga nas raczej złapie. No ale jest jak jest. Nie ma co tutaj marudzić, tylko trzeba robić robotę. Tak też robimy. Nowa kalibracja, za każdym razem kalibrujemy siewnik na inną odmianę nasion. Tutaj inna odmiana, chociaż taka sama chyba jak na początku była siana na, na poprzednim gospodarstwie. To jest to pole do zasiania i jeszcze jedno drugie równie duże, nawet większe od tego. I będą przenosiny na kolejne, zarazem ostatnie gospodarstwo, na którym siana będzie przez nas kukurydza.
Dokładnie tak. Więc jak dobrze pójdzie, pojutrze powinniśmy zakończyć siewy kukurydzy, jednakże zależy to wszystko od, od pogody. A pogoda, co nam mówi pogoda? Pogoda nadaje nam na jutro deszcz i na pojutrze. Mhm, bo dziś mamy wtorek. Jutro dziewiąta, dziesiąta ma padać deszcz. W sumie nic takiego strasznego, jeśli tak by było, to nie powinno to wstrzymać, bo widzicie, spadło dzisiaj pięć milimetrów. Jak popatrzycie na pole, nie widać tego, z powodzeniem by się to dało wałować. Ale tak ja sobie jutro wskoczę na wały zapewne i będę mógł nadrabiać i doganiać go. Powolutku, bez pośpiechu. Nie wiem, czy jutro wieczorem znowu będą chcieli mnie na siewnik pierdzielić. Jak znam życie, pewnie tak będzie. Nic nie ma, nie ma to znaczenia. Dziś mamy wtorek, czternastego maja roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Naprzeciwko nasza pszeniczka ozima sobie tam rośnie. No, widzę, tak nawet nie najgorzej wygląda. Wczoraj menadżer był na ładowarce, jak ja siałem, dzisiaj jest ten kolega, co zazwyczaj ładowarką jeździ. Będzie tutaj ze mną do momentu, aż skończymy siewy. Oby jak najprędzej. Ja już tutaj klinka obsiewam, został taki klinek w tym rogu. Tutaj jest zasiany jakiś ten, jakiś kolejny z tych projektów. Pamiętam, w zeszłym roku ja to szykowałem pod siew. Jest tu jakiś klinek właśnie taki tutaj, więc trzeba to obsiać. Obsieję klinek i będę się zaczynał, będę się zabierał za poprzeczkę, bo przed chwilą szefu się pytał, jak się dla mnie podoba. Znaczy, ja mówię, jak normalnie robota, jak robota. Co mam ci powiedzieć? O, no, coś ten Claas tutaj, kurczę, kręci jakieś, kurczę, cyrkle. Tutaj linii poprzeczki nie mam wyznaczonej z Amazona, ponieważ, tak jak mówię, zebrany jest kawałek pola i ciężko to by było tutaj wyznaczyć, więc trzeba samemu zgaduj zgadula. No jaką to szerokość? Cztery, cztery przyjazdy. Cofniemy. Chyba ten jeden raz i powinno być git. Myślę.
No jak ty cofasz, chłopie. Trzeba poprawić amatorka, zobacz, jeszcze kurwa się pasek z zegarka musiał. Czy będzie to dwadzieścia cztery metry od, od krawędzi? Jeden, drugi. Myślę, że będzie. No i git, nie wiem, czy z tamtej strony też taki klinek będzie wychodził. Chyba będzie. Coś tu przyszpącimy. Ostatnim przejazdem tutaj jechaliśmy. No ale to tutaj spokojnie jest. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Nie no, myślę, że bez lipy. Nie ma tutaj potrzeby siania. A jeśli ten... A jeśli się okaże, że trzeba, to się dosieje jeszcze po prostu jeden przejazd i tyle. Ale nie, no gdzie? Tu mam jeden, jedna szerokość spokojnie zostawiona, jest idealnie. Niepotrzebna panika. Tak, tutaj te poplonki rosną, to w zeszłym roku uprawiałem gruberem. Takim śmiesznym, starym. Możecie pamiętać. Spoko, tutaj też się raczej na tej poprzeczce już tutaj łapiemy. Z tej strony klinka robić nie trzeba, jest chyba na równo nawet. To git. Więc, więc będziemy mogli zaczynać poprzeczkę. Od której strony będziemy zaczynali? A zacznijmy od tej. A czemu by nie?
Coś w tą stronę nie, w tamtą stronę sobie zrobimy, no to nic. To nic, ciachniemy tak w takim razie. To sobie z powodzeniem na tym można zawracać, nikt nam nie zabroni. Komputerek nam pipczy, że wyjechaliśmy poza pole. Dobra. Teraz nas interesuje. Interesuje nas A B Contour, New A B Contour. W porządku, to jest to, co nas interesuje. Plecak tutaj przyniosłem, bo szefu ze mną jeździł, ale już go mogę przenieść z powrotem tutaj. Zaczynamy rysowanie pierwszego przejazdu. Od razu cyk. Malowanko. Siejemy! No i dobra, dorzuciłem jeszcze dwa worki. dwanaście dziewięćdziesiąt muszę zapisać. Dorzuciłem jeszcze dwa worki nasion. I na to kółko wystarczy. Nie będę nagrywał yy, tego ziomka, może sobie nie życzy być na Polish YouTube. Też kawałek działki, żeby to wokół objechać. Mam to dokończyć, przyjechać na następne pole i tyle na dziś. Mike jutro o szóstej rano ma w pasie cisnąć. To jeszcze jedno pole jest do zasiania, tam to dwadzieścia pięć hektarów. Zasieje i będzie się przenosił na kolejne gospo. A ja dzisiaj muszę siąść i wam film zmontować. Ambitnie. Mam nadzieję chociaż, że on ten rożek dobrze wysiał, ale nie no, mam nadzieję, że jest wysiany. Się nie okazało, że będę musiał jeszcze dosiewać. No po tym deszczu idzie się troszeczkę chłodniej. Czuć, że jest rzeźko.
Nie, cały klinek wysiany to git, można siać. Ja już zaczynam prawie ostatni przejazd na tym polu, dochodzi dwudziesta pierwsza. Powoli. Ja robię sobie uwrocie na poprzeczce. Jeszcze się będę przenosił na kolejne pole, więc dwudziesta druga mnie złapie raczej. No ale to git. Zawsze to dwudziesta. dwudziesta druga to nie dwudziesta czwarta, czy też pierwsza. Właśnie ostatni przejazd zacząłem. Zobaczymy, może jeszcze dorzucę trochę nasion na ostatnie kółko. I później się przenoszę, pole jest tam. Duży kawałek będzie miał dwadzieścia pięć hektarów jutro do wysiania. Więc jak zacznie rano, ma wcześnie rano zaczynać siać o szóstej, jak zacznie siać. Fu, ciężko mi powiedzieć, ile to może mu zejść, bo to takie gdybanie zawsze. No ale nie wiem, jak o szóstej zacznie liczyć, że o piętnastej skończy i przyniesie się na tamte gospodarstwo. Jakby się przeniósł na tamte gospodarstwo, zaczął tam siać. Ja bym jutro wieczorem sko- wskoczył, żeby jeszcze troszeczkę to podgonić. To wydaje mi się, że następnego dnia powinniśmy to skończyć. Co my dzisiaj mamy? Monday, Tuesday. Mamy dzisiaj wtorek. Środa. W czwartek może zakończymy siewy. Trzymajcie kciuki za to. Chociaż jak będziecie wy to oglądali, to już będzie dawno po siewach. Ale fajna, fajnie robota idzie, wprawę nabieram. Czasami ta nawigacja potrafi odwalić, zwłaszcza kiedy robię tutaj takie kontury, kiedy objeżdżam wokół, bo potrafi, potrafi odwalić taką akcję, że mi zjeżdża z toru. Gdzieś tam już się zdarzyło, że nie przyuważyłem i już w prawo mi traktor odbił. Ale poza tym wszystko spoko, gadam z wami, do was gestykuluję, a ten ziomek co jeździ na ładowarce się patrzy, co on odpierdala. <laughs> Jest jak jest. Dobra, zaraz zobaczymy, co tam mamy w zbiorniku. I ewentualnie coś się dorzuci. Zobaczymy.
No i dobra. Kamerkę możemy przestawić z powrotem na mnie. Muszę tylko wpisać, ile już worków wrzuciłem. Cztery siry. Kiedy myśmy ostatnio wrzucali? Hmm. To było chyba tutaj. Jaki teraz mamy? piętnaście dziewięćdziesiąt siedem. piętnaście dziewięćdziesiąt siedem. Dobra. Tu mamy ten nasz przejazd ostatni. Coś tutaj. Się ciemno robi, już tak nie widać. Właśnie tutaj pomaga to rysowanie, że widzę, które przejazdy już są za mną. Bo to nieraz już trzeba byłoby zgadywać, gdzie jechałem, a gdzie nie jechałem. A tak wszystko idzie tak jak trzeba. I co, robię ostatni przejazd. I będziemy zaraz zakończać. Odezwę się do was, jak właśnie skończę. Trzymajcie się, do zobaczyska. Tak więc udało się. Siew na dziś zakończony, dwudziesta pierwsza piętnaście, więc nawet fajna godzina na zakończenie, chociaż zanim dojadę do domu po odstawieniu ciągnika i tak złapię dwudziesta druga albo i dalej. Ale mimo wszystko postaram się postaram się dzisiaj wam zmontować jakiś odcinek, żeby to było wszystko szło na bieżąco. Kolejny dzień w klasie, zobaczymy, co jutro przyniesie. Jak nie będzie deszczu, to pewnie zwałuję to, co dzisiaj zostało zasiane i to, co on jutro zasieje. I zobaczymy, co potem, co przyniesie reszta dnia. On zacznie dosyć wcześnie, bo o szóstej rano, więc troszeczkę będzie miał przewagi na pewno nade mną. Ja sobie gdzieś pośpię troszeczkę dłużej, ale wydaje mi się, że do dziesiątej, jedenasta powinienem zacząć wałować, jeśli nic się nie zmieni, bo w tej firmie zmienia się na bieżąco wszystko, ale taka branża. Niemniej jednak dziękuję wam za oglądanie. Eee, subskrybujcie kanał, przypominam po raz kolejny, że, bo te suby ostatnio stanęły, a, a fajnie by było, żeby to szło cały czas do góry. Łapkę pod filmem proszę. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.